Przez ostatnie kilka dni dostaję informację: otwórz oczy, bo nie widzisz klucza do drzwi, które możesz otworzyć. Tak jakbyś miał jakieś możliwości, coś idzie do ciebie, może coś jest koło ciebie, a ty tego nie widzisz, nie wiesz, jak to otworzyć, nie wiesz, jak dostać to lub po prostu nie dostrzegasz tej sytuacji, możliwości lub szansy na cokolwiek. Zobaczmy, jaka wskazówka dla ciebie na dzisiaj. Powinieneś się bardziej rozejrzeć wkoło siebie, bo może co teraz wydaje ci się niedostępne, tak naprawdę jest w zasięgu twojej ręki. Mamy manifestację. Ja myślę, że to, co ty planujesz, to, o czym ty myślisz lub próbujesz skreować, to tak naprawdę narzędzia do tego masz blisko pod ręką. Możliwości idą w twoją stronę i będą się otwierały, tylko musisz dostrzegać je. Nie blokuj się na różne możliwości, na różne oferty, bo powiem ci, że każda z tych ofert może doprowadzić cię do otwarcia następnych i następnych drzwi. Także rozejrzyj się dookoła, bo jakieś możliwości, jakieś propozycje, coś idzie w twoją stronę i możesz zmanifestować to, co ty chcesz, popracować nad tym. Tylko rozejrzyj się i otwórz oczy.